Cześć, witam Was w kolejnym poradniku na kanale Planeta Poradników. Dzisiaj Wam pokażę, jak wydobywać złoża takie jak żelazo w grze. Bo oczywiście, jak widzicie, złoże cyny czy złoże miedzi można tu znaleźć bez problemu. Tak, najprawdopodobniej nie, albo nie we wszystkich jaskiniach, albo w żadnej podstawowej jaskini nie znajdziecie złoża żelaza. No ja tutaj się przeszedłem kawałek, nie znalazłem, możliwe, że jest ono głębiej, ale no najprawdopodobniej go nie będzie. Co trzeba zrobić, żeby takie złoże było w tej kopalni na pewno? To w momencie już sobie odblokujecie kopalnię po prostu w wydobyciu. Wystarczy postawić taką kopalnię. Można ją wtedy wybudować. No ja niestety nie mam kłód, zaraz zdobędę ich odpowiednią ilość i pokażę, jak to będzie wyglądać. Dobra, możemy teraz dokończyć budowlę. Jak widzicie, jaskinia ukończona i to jest bardzo przyjemna opcja, bo oprócz tego, że pojawią nam się dodatkowe zasoby do wydobycia w postaci właśnie żelaza, pojawiają się pochodnie, aby ułatwić nam poruszanie się po tej jaskini. Generalnie to wygląda tak, że ta jaskinia do pewnego momentu jest taka, jak była, a potem po prostu pojawiają się nowe złoża. Tutaj jeszcze złoże żelaza nie znaleźliśmy. Po prostu ta jaskinia się przedłuża i robi się większa niż była początkowo. O, jak widzicie, pojawiło się złoże żelaza. Znaczy, no tak daleko nie wchodziłem tutaj, więc może ono było już wcześniej. Nie jest to istotne. W każdym razie w jaskiniach, w których nie ma normalnie złóż żelaza, to żelazo się pojawia po wybudowaniu kopalni, bo tak miałem właśnie na świecie do grania w koopa. Dodatkowo wybudowanie takiej kopalni odblokowuje nam w sekcji wydobycie kopalnię. Jeśli tylko zbudujemy kilof, włożymy go do magazynu zasobów i przypiszemy tutaj pracowników, możemy im właśnie zlecić wydobywanie rudy żelaza, co nie jest możliwe w przypadku chaty wydobywczej. W przypadku chaty wydobywczej nie możemy zlecić czegoś takiego. Możemy zlecić wydobywanie wapienia, gliny, kamienia, rudy miedzi, słomy, wszystkiego poza rudą miedzi. Poza rudą żelaza, przepraszam. A kopalnia nam to umożliwia bez najmniejszego problemu. Także na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie i cześć.